Oszukali nas. Oszukali, premier nie chce z nami rozmawiać. Oszukali nas.
I ja jestem przekonany, że nikt nie jest w stanie nam przedstawić lepszych argumentów niż my, czyli polscy Europejczycy, że najbezpieczniej dla Polski i dla Polaków jest w zjednoczonej Europie.
Trwające protesty, napięcie na linii rolnicy-rząd, poczucie braku porozumienia. Rolnicy i Polacy mają dzisiaj wiele powodów do złości. Szczególnie kiedy nasza władza działa na naszą niekorzyść bądź próbuje manipulować odbiorcami. Dlatego właśnie przyjrzymy się dzisiaj kilku sposobom, jakich podejmowała się władza, by wykorzystać trudną sytuację rolników. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami. A teraz dam wam jeszcze trzy sekundy, a wy napiszcie w komentarzu, jak w trzech słowach opisalibyście działania naszej władzy. Jeden, dwa, trzy. Napisane? No to lecimy! Rolnicy protestują przeciwko rządowi, czując się oszukani przez brak realizacji wcześniejszych ustaleń. Okupują Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi, domagając się spotkania z premierem Donaldem Tuskiem, który jednak nie pojawił się. Protest związany był z niespełnionymi obietnicami dotyczącymi wstrzymania importu ukraińskich produktów rolnych oraz zatrzymania realizacji Zielonego Ładu.
Oszukali nas. Oszukali, premier nie chce z nami rozmawiać. Oszukali nas. Rolnicy, zrozumcie, oszukali. Nie chcą naszych postulatów spełnić. Tyle wam powiemy. Naprawdę siedzimy tu do skutku, aż wreszcie premier przyjedzie i nam powie konkrety. Jeżeli nie, trudno.
Jeżeli premierowi zależy na polskim rolnictwie, jeżeli zależy na Polsce, powinien tutaj być i powinien z nami rozmawiać i rozwiązywać tak. te problemy, o których dzisiaj mówimy, o których mówimy od dawna. Mówimy od już od y, roku czasu. Tak naprawdę nic w tej kwestii nie jest robione, wręcz przeciwnie, jesteśmy lekceważeni przez pana premiera, przez y, rząd, przez tą koalicję, która została y, zawiązana, y, która nie spełnia żadnych oczekiwań. Y, Zajmują się rzeczami, które są najmniej istotne w kraju, a dzisiaj tą ważną rzeczą jest polskie, polskie rolnictwo. To jest polska racja stanu, która powinna tutaj wybrzmiewać jak najgłośniej.
Rozmowy z przedstawicielami rządu nie przyniosły żadnych konkretnych rozwiązań, co skłoniło rolników do zablokowania dostępu do budynku ministerstwa. Gospodarze zapowiedzieli rozpoczęcie manifestacji pod biurami posłów i senatorów w całej Polsce, aby zwrócić uwagę na swoją sytuację i wymusić dialog. Protestujący rolnicy reprezentują różne organizacje i wyrażają niezadowolenie nie tylko wobec obecnego, ale i poprzedniego rządu. Rolnicza Solidarność miała w planach również kolejną wielką manifestację w Warszawie. Mieli spełnić ustalenia dotyczące wstrzymania importu ukraińskich produktów rolnych oraz zatrzymania realizacji Zielonego Ładu, które zostały podpisane niedawno w Jasionce. Do tego jednak nie doszło. Czy nasza władza nie wiedziała, jakie będą tego skutki?
Najpewniej wiedzieli. Rolnicy nie protestują bez powodu. Dla rolników Zielony Ład oznacza konieczność dostosowania się do nowych regulacji, które mają zmniejszyć rzekomy negatywny wpływ rolnictwa na środowisko. Kluczowe zmiany dotyczą między innymi ograniczenia stosowania pestycydów o trzydzieści procent do trzydziestego roku, redukcji zużycia nawozów do dwudziestu procent, ograniczenia antybiotyków, przeznaczenia większej ilości gruntów na cele nierolnicze oraz zwiększenia ilości gruntów wykorzystywanych na rzecz produkcji organicznej. Te wymagania są postrzegane przez część rolników jako destrukcyjne i błędne, budząc obawy o spadek opłacalności produkcji rolnej oraz zwiększenie kosztów działalności. Protestujący domagają się odstąpienia od tych przepisów, uważając, że mogą one zaszkodzić tradycyjnym metodom uprawy i hodowli, na których opiera się wiele gospodarstw rolnych w Polsce. Lewica jednak z różnych powodów uważa, że wprowadzenie tych zmian jest konieczne, także dla dobra rolników.
My potrzebujemy rozwiązań, które, y, dzięki którym będziemy mogli y, po prostu przeżyć na naszym kontynencie i w naszych krajach. Musimy wprowadzać te rozwiązania z Zielonego Ładu, bo jeżeli ich nie zaczniemy wprowadzać, to za chwilę rolnicy nie będą mieli co po prostu uprawiać na swojej ziemi. I tak wygląda niestety smu- smutna rzeczywistość.
Takie słowa są oczywiście kontrowersyjne dla większości naszego społeczeństwa. Może mają więc one drugie dno? Część ekspertów uważa, że transformacja w kierunku zielonej gospodarki może być dla Unii szansą na rozwój innowacyjnych, pseudoprzyjaznych środowisku technologii, co wzmocni konkurencyjność firm europejskich. A nie od dziś wiemy, że to, co ważne dla wspólnoty, jest równie ważne dla naszej władzy, nawet jeżeli nam nie służy.
I ja jestem przekonany, że nikt nie jest w stanie nam przedstawić lepszych argumentów niż my, czyli polscy Europejczycy, że najbezpieczniej dla Polski i dla Polaków jest w zjednoczonej Europie.
Nasi przedstawiciele mogliby pewnie dojść do wspólnych rozwiązań z rolnikami, ale raczej nie do tego dziś dążą. Na początku opozycja próbowała wykorzystać panującą sytuację w kraju na swoją korzyść. Dziś jednak obywatele zaczęli dostrzegać, że wina nie jest tylko jednostronna. PiS ponosi znaczną odpowiedzialność za obecny kryzys w rolnictwie, ponieważ problemy narastały już w czasie rządów tej partii. Prawo i Sprawiedliwość, mając przez osiem lat pełnię władzy, nie wykorzystało tego czasu na przeprowadzenie niezbędnych reform i modernizację polskiego rolnictwa. Zamiast kompleksowej polityki wsparcia, PiS ograniczało się głównie do krótkoterminowych działań, jak bezpośrednie dopłaty, które nie rozwiązywały strukturalnych problemów. Zaniedbano kwestie takie jak poprawa infrastruktury na obszarach wiejskich, zapewnienie stabilnych cen skupu, wsparcie dla młodych rolników czy ułatwienie sprzedaży bezpośredniej. Efektem jest niska dochodowość gospodarstw i brak perspektyw dla wielu rolników. Obie strony tego konfliktu przerzucają się jednak nieustannie winą.
No,
No to dobrze, to znaczy, że pan dobrze głosował, ale inni rolnicy głosowali na PiS. Ale proszę I ma pan prawa być zły, bo pana oszukali i okradli na miliardy złotych. Oszukali, nie! Okradli i oszukali na miliardy złotych. Teraz i razem od trzech miesięcy PiS nie rządzi, a wy nie, to jest z nami. Tak? Nie, ja właśnie rozmawiam, ale jesteśmy Polakami. Jesteśmy Polakami. Nie krzyczy pan na mnie. Pan na mnie. Tak, pan pierwszy zaczął. Pan zaczął pierwszy krzyczeć. Ja zacząłem? Pan zaczął Nie, pan zaczął pierwszy krzyczeć.
Najgorsze jest jednak to, że żadna z tych stron nie wykazała się szczególną inicjatywą, by faktycznie załagodzić problem, by wspomóc rolników, a jedynie przerzucali się nieustannie winą z nadzieją, że to ci drudzy zostaną wzięci pod lupę. A gdy sytuacja wymknęła się spod kontroli, postanowili rozpocząć walkę z rolnikami. Premier Donald Tusk twierdzi, że podczas protestów rolników policja zachowywała się powściągliwie i została zaatakowana kostką brukową przez niektórych protestujących. Zaprzecza, jakoby funkcjonariusze mieli rzucać kamieniami w demonstrantów, mimo krążących w internecie nagrań rzekomo dokumentujących takie zdarzenia. Szef rządu uważa, że materiały te pochodzą sprzed wielu lat, a nie z obecnych protestów. Jego słowa kompletnie nie pokrywają się z deklaracjami świadków, a nawet polityków, którzy byli obecni na protestach. W związku z pojawiającymi się w przestrzeni publicznej zarzutami, jakoby policja z inspiracji władz prowokowała protestujących rolników do agresywnych zachowań, rozpowszechniane są nagrania i zdjęcia, mające dowodzić, że to funkcjonariusze jako pierwsi użyli siły, między innymi rzucając w tłum kostką brukową, więc tłumaczenia premiera zdają się być mało adekwatne do tego, co obserwowaliśmy.
Tusk zaczyna szykować siłę przeciwko rolnikom. Z jednej strony środowiska rolnicze, które się buntują przeciwko polityce Nowego Ładu, uruchomiono agentów i prowokatorów, chuliganów różnych, którzy mają dać pretekst siłom porządkowym do stosowania siły przeciwko rolnikom. Co więcej, postępują prace nad wpisaniem na listę obiektów infrastruktury krytycznej, między innymi przejść granicznych, co sprawia, że będzie można siłowo usuwać rolników, którzy protestują tam lub w ich pobliżu. No, zobaczymy, do czego jeszcze posunie się rząd Donalda Tuska, ale wiadomość ważna, jaka z tego płynie, jest taka, że rząd Tuska zaczął traktować poważnie protesty rolnicze i widzi w nich siłę polityczną, która może doprowadzić wkrótce do bardzo poważnych problemów.
Takie działania ze strony naszej władzy miałyby oczywisty cel, którym mogłoby być przedstawienie nam rolników jako agresorów, atakujących policję, blokujących ulice, wprowadzających zamieszki. Internauci w głównej mierze zarzucają jednak winą policję i władzę. Rolnicy w swoich działaniach na nieszczęście władzy dalej cieszą się znaczącym poparciem, a szansa na to, że to się zmieni, jest coraz mniejsza. Nasi przedstawiciele wpadli więc na inny pomysł.
Nasza władza postanowiła przedstawić nam informację, jakoby za trudną sytuację z Ukrainą odpowiadała Rosja. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku import zbóż z Rosji do Polski wyniósł dwanaście i siedem dziesiątych tysiąca ton, co stanowiło najwyższy poziom od dwa tysiące osiemnastego roku. W porównaniu do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy sprowadzono sześć i piętnaście setnych tysiąca ton, import ten wzrósł ponad dwukrotnie.
Jeżeli chodzi o y, napływ zbóż do Polski, to za ceny zbóż na poziomie też Unii Europejskiej odpowiada zboże, które przypływa do nas z Rosji. Y, Rosyjskie zboże odpowiada za y, ceny zbóż, a nie ukraińskie. I oczywiście
Choć import z Rosji procentowo wzrósł w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku sześciokrotnie w porównaniu do roku poprzedniego, wciąż stanowił jedynie jeden i dwie dziesiąte procent całości importu zbóż do Polski. Niemniej jednak trend ten może być niepokojący. Warto jednak zwrócić uwagę na to, że import z Rosji wciąż stanowi zaledwie niewielki ułamek tego, co Polska sprowadza z Ukrainy. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku import zbóż z Ukrainy przekroczył milion ton, podczas gdy rok wcześniej sięgał prawie dwóch i pół miliona ton. Kukurydza i pszenica stanowiły zdecydowaną większość ukraińskiego zboża trafiającego do Polski. I do czego ostatecznie doprowadziły działania naszego rządu? Do pogorszenia relacji z rolnikami, Polakami, ale także Ukraińcami przez zaniedbanie polskich interesów, co może mieć oczywisty rezultat w przyszłości.
Українці почали закликати до бойкоту польської продукції у відповідь на ту блокаду, яку поляки організували на кордоні. Ну, польські фермери, давайте будемо уточнювати. І от в супермаркетах почали з'являтися отакі наліпки, е, приклеєні листівочки на деяких польських товарах з проханням не купувати польські товари. Ну от, власне, чи це наш загальний бойкот такий, скільки українців це підтримують? Ну і чи справді уряд України може оголосити обмеження на ввезення до нас польської продукції?
Na szczęście z tego, co nam dzisiaj wiadomo, w ogólnym rozrachunku niewiele z tego, do czego dążyła nasza władza, a co miało działać na naszą niekorzyść, udało im się osiągnąć. A może mają jeszcze jakiegoś asa w rękawie? Dajcie znać, co o tym myślicie. Siema!